Drodzy bracia i siostry, dzisiejsza liturgia słowa jest przesiąknięta słowem, którego tak bardzo dzisiaj potrzebujemy w czasach, w których żyjemy. Pokój. Ono powtarza się kilka razy na przestrzeni pierwszego, drugiego czytania Ewangelii, śpiewów. Ale zobaczcie, że pomimo iż Kościół kieruje do nas to słowo pokój, to ile wokół nas jest niepokoju. Słyszymy o wojnach na Bliskim Wschodzie, w Ukrainie. Słyszymy o kolejnych konfliktach na świecie. Widzimy, że otaczają nas przeróżne napięcia, nerwy w pracy, czy takie zwykłe domowe kłótnie między sobą. One się zdarzają, nie oszukujmy się. Gdzie jest ten pokój? Ludzie po ludzku po prostu się boją. Wychodząc z domu, nie wiesz, do jakich wiadomości wrócisz, co zastaniesz, o czym usłyszysz. I w tym całym niepokoju tego świata, w tym świecie, który zdaje się być już zepsuty, chory, dziwny, Jezus mówi dzisiaj: pokój temu domowi, pokój Tobie, pokój Twojemu sercu. I bracie i siostro, to nie jest puste hasło. Jezus daje Ci obietnicę i misję. Chrystus do uczniów nie mówi i nie posyła ich: idźcie i znajdźcie pokój, gdzie on jest, ponazywajcie go. Ale Jezus daje misję swoim uczniom, żeby dać ten pokój światu. Czyli bracie i siostro, ty ten pokój już w sercu masz przez Chrzest Święty, przez włączenie w Jezusa Chrystusa. Masz misję, żeby go przekazywać dalej. Masz zadanie go w sobie pielęgnować, odkrywać, pomnażać. Pokój, który przynosi Bóg, nie jest zależny od tego, co się dzieje na zewnątrz. Pokój, który daje Bóg, jest cichy, mocny, głęboki i daje pewność, że nie jesteś w tym dziwnym, szalonym i często chorym świecie sam. W tej misji, którą daje nam dzisiaj Chrystus, też nie chodzi o to, żeby szukać świętego spokoju. Ten frazeologizm, który tak często rzucamy, żeby się nikomu nie narzucać, nie narażać. Jezus posyła nas jak owce między wilki. Czyli mówi, że w tej naszej misji, w tej obietnicy dawania pokoju światu, do którego jesteś wezwany, że nie będzie łatwo. Że ten dziwny, szalony, chory świat będzie próbował walczyć z Tobą i z misją, którą daje Ci Bóg.
Pokój chrześcijański to odwaga i łagodność. Nie musisz krzyczeć, żeby mówić prawdę. Nie musisz się mścić, żeby się bronić. Bracie, siostro, czy jesteś człowiekiem pokoju? To pytanie na dziś, na teraz. Nie, czy wszyscy mnie lubią, czy wszyscy mnie szanują, czy wszyscy są moimi przyjaciółmi. Ale czy jesteś człowiekiem pokoju, to znaczy, czy w twojej obecności ludzie czują się bezpiecznie? W tym dziwnym, chorym, szalonym świecie. Czy twoje słowa, które kierujesz do innych, one budują czy burzą? Czy jeżeli wracasz do domu, przynosisz pokój czy napięcie? Niestety odchodzimy coraz bardziej od pięknej staropolskiej tradycji, że kiedy wracało się do domu, mówiło się pokój temu domowi i odpowiadało i wszystkim jego mieszkańcom. Może warto wrócić do tej tradycji, mieć tą odwagę i realizować obietnice i misję Chrystusa. Nie przynośmy do domu marudzenia, złości, narzekania, takiego wiecznego mam już dość. Przynośmy słowa budujące. Do tego nas zaprasza Chrystus. Dla każdego. Dzielmy się pokojem z każdym człowiekiem. Jeżeli ktoś go nie przyjmie, ten pokój do ciebie wróci, on się nie zmarnuje. Warto próbować, nawet kiedy ten świat dziwny, głupi, szalony, pokoju Chrystusowego nie będzie chciał. Bracie, siostro, pokój, o którym usłyszeliśmy w Słowie Bożym, to nie jest stan, to osoba, to Chrystus. Jeśli jest On w tobie, to możesz go nieść dalej. Pokój, który masz w sercu, trzeba pielęgnować, pomnażać, radować się nim. Jak? Przede wszystkim życie sakramentami. To jest podstawa. Ten pokój znajdziesz w Słowie Bożym i na adoracji. Zobaczcie, że w naszej parafii przez cały rok, w każdy piątek, w małym kościółku między 15 a 18 jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Szukasz pokoju w sercu? Czujesz się, że czegoś się boisz? Że chcesz zmienić życie? Że chcesz realizować sobie tą obietnicę i misję Chrystusa, jaką jest pokój? Przyjdź w ten piątek. Na minutę, na dwie, pięć, ile potrzebujesz.
Wtedy twoje serce będzie współpracowało z tym posyłaniem przez Chrystusa ciebie jako owcy między wilki, w ten świat dziwny, głupi, szalony. Nieśmy pokój temu światu słowem, gestem, obecnością. Jeżeli ktoś spotka cię w zdenerwowaniu, w niepokoju, niech ma możliwość od ciebie zaczerpnąć. Bracie, siostro, Chrystus dzisiaj obiecuje ci pokój serca, pokój w twojej rodzinie, w ojczyźnie i w świecie, ale daje ci też misję, żeby ten pokój razem z Nim nieść. Amen.